Cześć, tutaj Joker i jednak mnie nie zjecie chyba w komentarzach, bo macie odcinek z Arsenala, o których obiecałem, że dzisiaj będzie, jak mnie będzie go, to macie mnie zjeść, jednak jest, więc musicie mi zadać super. Super, ja się tutaj cieszę, że nie potrafię go trafić. Czytałem od chłopa jakiś laser. No cóż, ale wy musicie sobie łapkę w górę, subskrypcję i wbić na Discorda, tak, wbić na Discorda. Teraz tylko możecie nawet dostać moda, tak, może być jako na moda, rekrutacja na moda, lub administratora. Czyli najpierw będzie próbny też. Przed jedną osobą dostał, więc bijecie na Discorda. I chcę jakoś, no myślę, że tam czasem też, nie wiem, coś napiszę. No i tam będziecie mieli też informacje o nowych filmach, przynajmniej jeśli nie ma tego, to przepraszam, a tam chcę to coś dodać, by było, potem to zależy, bo to jedna z pierwszych rzeczy, którą chciałam na tym serwerze dodać. No i czekajcie, widzowie, zróbmy jedną rzecz. Nie wiem, czy będzie to wam to przeszkadzało, czy nie. Jak tak, to przepraszam. No już nie wiem, Dikę, bo chyba trafiłem, a jednak nie. No cóż. Czasami nie wychodzi, szczególnie z tym diglem. Gdzieś był chłop i wiedziałam. No kurczę. Więc ja muszę się będzie chyba ruszać. Nie musimy się pozbyć tej broni. Jest. Pozbyłem się. Gdzie są? Kurczę, akurat się runda skończyła. Ale że w drugiej minucie się runda skończyła, to tak dziwnie. O, jesteśmy w topce. Subcio. I zobaczymy wy subcio. Super. Ja nie wiem, pyk. No i ja przepraszam, tak mówię, ale wy to nie wiem, macie jakieś kampy? To takie, czy macie, nie wiem, na tej mapie macie jakieś kampy tutaj, żeby się schować? Nie wiem, no. Raz możecie widzę wpisać w komentarzach, jaką grę mam zagrać.
Let me give you a rundown of what I expect from you this match.
W sensie mogłem całą na Robloxie. Ja bardzo chętnie zagram, bo
25 headshots, 6 normal body shot kills, 1 knife kill in the back.
zawsze staram się nagrać to, co wy chcecie, widzowie.
Don't fail me.
Aha, tylko jedyny dostałem tego. Linkana.
One shot to the brain is all you need.
Kurczę, no nie lubię takiego ludzi, wiesz, to tak wyskakują, bo tylko to jest moja ulubiona mapa, zarówno nienawidzę tej mapy. To jest tak, że mało miejsc tutaj. Zawsze to jeszcze zajdzie, widzę za plecy. No tylko całkiem nie lubię tej mapy. Ja ją lubię i nie lubię, widzowie. Tak dziwnie. Kurczę. Kała.
Felt kind of sorry for the guy.
O, ale trafiłem chłopa.
Felt kind of sorry for the guy.
No i jestem z pleców, właśnie się mówiłem. Kurczę, no już miałem strzelać. Ale dobra, jestem w topce. Widzę, nie wiem, co jest z tymi bananami czasami, widzowie. Bo te banany, co to robią? Bo ja jestem czerwony. Zbierałem. Mamy mniej bananów i to ma więcej bananów, tak to rozumiem. Pyk. No i plecy. Kurczę, no. No i w ogóle chyba, widzowie, chyba Arsenał mi się spodobał. Bo tak chyba go lubicie ten Arsenał. Monkey Time? O nie, jestem małpą. Jestem małpą. Jest też...
One stab, two stab, red stab, blue stab.
Nice. 200 tych, są 200? Muszę się uleczyć i bananki jeść, tak? Jestem małpą, widzowie. Patrzcie. Jestem małpą, tańczącą Full Dance'a z kosą. Nie ma... Ach, czemu mogę tak przerwać? A, to nie wiem, w ogóle, jak ja to? Chyba zabiję małpkę. Jezu. Pokonuję małpkę w równej walce, no i... O, to jest tak przynajmniej 20. Oj, mam 17, 17. Jestem małpą, więc nie mogę. Cóż, muszę się pozbyć tej broni. O, trzeba widzę uważać. Trzeba uważać. Bo nie mogę sobie widzę pozwolić na przegraną z tej pozycji.
Jakie mam? Patrzę, patrzę. Czyli co? Jak to? A że mam 18 kill, widzę. Nice. Boże, nawet udało mi się wygrać. Ej, dzisiaj są szybkie ręki po 4 minuty. No jak widzę, patrzę przez zakład niebieski i wszyscy mam takie po części halloweenowe stroje. Z wschódem. Wszystkie mapki, które raczej nie grałem nigdy. To są mapki, które akurat rzadko czasami gram, w sensie jak gram, to rzadko się tym trafiam. No i chyba widzę, będziemy kontynuowali tę serię bardzo długo jeszcze. Arsenal to jest taka jedna z bardziej znanych gier. 500, 600, 1600. On byłby fajnym skinem bardzo. No.
Yo, what's poppin'? Let's get this W.
O nie, ziom niebieski. O nie, widzę najgorsza mapa na świecie. To ja chyba na wczorajszym odcinku wiem, jak tę mapę nienawidzę. Ale nie gdzie pozostawali teraz. A nie, to jest jeszcze loteria broni. Pyk.
One shot to the brain is all you need.
To jest tak skupiony. Kurczę, mogę nie przeładować, ale okazuje się, że tak nic nie mówię przez chwilkę. Byłem bardzo skupiony.
Roses are red, you are dead, I got your head.
Kurczę, no akurat to była moja ulubiona broń. Akurat była to moja ulubiona broń, ale nie jest najgorszy.
One shot to the brain is all you need.
Przeładujemy. Jeszcze ten strzał. Pyk. Pięknie. Coraz bardziej lubię te bronie, niektóre. Ja się tylko ładuje.
Roses are red, you are dead, I got your head.
Są całkiem fajne. Tutaj kilka strzałów z rzędu. To tylko się przodowywuje. 16 strzałów. Skakuję. Kurczę, no gdzieś to jakiś kamper musi znaleźć, no. Już powiem, nie mam gdzie co robić. Kurczę, no zaskoczyłem. Ale dobra, to że nie szło. Kurczę, no, akurat masz szybszą broń, ale ty widzę, dobrze mi idzie. 22 kile. I trzecie miejsce, no, nieźle. Przecież wielka runda potrwała, to byśmy, wiecie, widzę, pyk, pyk, tym, pyk bym porobił, no i byłoby fajnie, co nie wiem, pyk. Tutaj ma pochwalona automatyczną broń. Dobra, tak. Dzisiaj będzie może widzę, że będzie dłuższy. Ja sprawdzić, czy da się jakoś to sprawdzić 900. Się pozbieram na niego dzisiaj. Skin ma chyba spoko, choć no dobra, sobie pozbieram, no ale o dzisiaj zbieram opening z tych, nie wiem, no.
Give you a rundown of what I expect from you this match. 25 headshots, 6 normal body shot kills, 1 knife kill in the back. Don't fail me.
Ty widzę, przynajmniej 100. Nie na 3 HP. Dobra, chłop miał farta. Na 3, jeszcze jeden strzał, na cokolwiek i było po chłopie. Takie bliskie stać jak są bardzo słabe akurat. Tak jak może tak zwiększyłem 1 na 1, ala. Już stać, gdzie nie mam na przykład snajperów. To jest idealne do tego, widzowie. Chyba że mam pompę, to wiecie, widzowie, wszystkich robię. No, tylko on, cóż, widzowie, spadam chyba ciągle z miejsca. Ej, ty przynajmniej zaliczył killa.
Kurczę, no. A chciałem tak chyba ominąć i załatwić. No nie, najwyżej. Muszę jakoś... Ci pamiętam, że jakoś tak się wchodziło. I ten parapet. Kurde, bym chociaż go tylko trafił.
Woo! That's some beautiful shooting right there.
Ale już nie muszę.
One shot to the brain is all you need. Felt kind of sorry for the guy.
Dobra, zaliczyło go? Nie, przynajmniej chyba nie wiem, a zaraz mogę być znowu na czwartym miejscu. A są trzeciego. Chłop tutaj, bo tu miał loła, na pewno wiem. Ajajaj, czy muszę oszczędzać amunicję? Tak szybko wystrzeliłem te pociski. Nie wiem, właśnie jak z karabinu wyjść tylko. Kurczę, no, piąte miejsce. No, piąte. No, ale mogę, wiecie, mogę was, jedyne co mogę też raz zaprosić was na Discorda. Jest ten, no, ten cel, czy to, chyba tutaj lepiej. Tyle broni i tak o. Dobra. To chyba będzie dłuższy odcinek, jak już tak, to jest 20 prawie, 19 widzowie, no.
All right, boys, listen up.
Tylko dłuższy będzie.
This is going to be your most important game ever. If you do not win this game, I will be sent back to Phantom Forces. You need...
Kurczę, no, nie zauważyłem. Go akurat tak się wyskoczył. Mam prezenty, nie lubię tych prezentów. Wszystkie gorsze broni chyba. Plecy. Nie, nie lubię, jak ktoś tak wyskoczy z pleców akurat. To. Kurczę, no. Ej, to tak nie ma pompy.
Ale skąd? Czy co? Jakąś... A, bo ma te... Rakietto. Razem, że są wysoko. Nie no, widzę coś nikogo nie potrafię akurat tych broni. Nie, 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 chcę ginąć. Super, pomagam tu znajomym wsparcie. Tak, tutaj. Znaczy, kurczę, zepnął mnie. Ale trochę porobiłem. O, ty widzę, mam szansę być tutaj w topce. A musiał mnie zepnąć? Nie, co? Na 20 HP. O nie, no nie bieg się w 5 ubił. Nie.
That's some beautiful shooting right there.
Nie, drugie miejsce. Mogliśmy to wygrać. Kurczę, no. Mogliśmy to akurat widzowie wygrać. Blisko. Przybierze nowa mapka standardowie. To jest chyba nowa mapka. Na razie weźmiemy leśniczówkę. Bierze nagle wezmę na...
To co jest bazą, ile mamy tego? Ty, nie no, kurczę się domek.
All right, boys, listen up. This is going to be your most important game ever.
Domek jest fajną mapką.
If you do not win this game, I will be sent back to Phantom Forces. You need to win.
I znalazłem trochę taką... O nie, no się na 4? Teamy. Ty! A ja Polska dołączył, czyli z mojego Discorda nieznana osoba I am. I am pozdro, pozdro, że mnie zabijesz, bo mam najgorszą broń. Mam dwie najgorsze bronie z rzędu. A nie zabij mnie, nie zabij mnie, I am ty. I am. I am. Chciałeś mnie, I am, no nie, no błagam, nie rób tego, I am, no. Jezu. A. Czy coś, czemu nie mogę tego trafić, no?
What do you mean?
Nie wiem, widzowie, coś ta runda nie.
That's some beautiful shooting right there.
Kurde, nie potrafię się skupić, no. Broni to wszystko.
Felt kind of sorry for the guy.
Przez tyle typów, nie? Nie widzę właśnie akurat tych czterech osobach. A ja giń, zabiłem Ajema. To się liczy, pokonałem Ajema. No ważniejsze, teraz widzę już. Sobie, jak nic nie wystarczy, muszę się skupić, ale... Czy co? Ale jak? Przecież jak to? Głowa 134? Dziwne, widzowie. No. Kurczę. Tak, to jest najgorsze w tych broniach, że się muszę przeładowywać.
Kurczę. A teraz coś mi tak dzisiaj wchodzi chyba gorzej. Nie wiem, widzowie. Jeśli ktoś mnie tutaj dawniej ogląda, to może ocenić, czy mój skill w tej grze jest się polepszył, czy właśnie pogorszył. Nie, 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 skryta broń. 1 HP.
Woo! That's some beautiful shooting right there.
Skąd, skąd, skąd? O, dobra. A, ja, dobra, to zaczęło tylko do przegrania. Ale wiecie, że jest trochę nieprzyzwyczajony, to tylko pierwszy raz w życiu. No. Czy na odcinku pierwszy raz. Kurczę, a jem, no. Pierwsza, ach, ja tam nie mam szans z nimi. Ja sobie mogę to przegrywać, tylko na broń, których nie lubię. Ale wiecie, minigun widzę co innego. Tylko wiecie, o wiesz. A, no na 0 HP. Serio. A, widzę, pamiętajcie, widzę. Minigun to jest punkt, który trzeba spamić ciągle. Czy co? A, plecy. Ech, kiedy to mieć te 30 kili? Jakieś tam. Serio, jak ja nie trafiłem? Czego nie wiem, widzowie. Gratulacje dla Jema. Nie miałem z nim szans. Zresztą nie lubię takich typów, nie? Wiecie, on ma 47 level. Ja mam 50 któryś. No więc ciutko chyba słabo, ale że jeszcze muszę cię wrzucić odcinek, no to będzie to koniec, widzowie. Tak, bo nie chcę zasyłać was, a na tego, więc jeśli wam żegnam, zobaczenia. Nie mogę teraz, a bo teraz pa.